Damn, z boku.
Okej.
<laughs> No coś to było mocne.
<laughs> Bardzo.
Czekaj, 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 coś tam było.
Coś tam świeci się.
Corey, we need magnetic cards to access the secure area.
Czekaj, to zobaczyłem ciekawego.
Okej. Okej.
O
What the? Jaki asasyn! To ten cały Ezio Auditore da Firenze?
Chłopie, ty widzisz tę kamera? Chłop, czy ta gra to jest sobie, czy to jest... Cyce.
<laughs>
Szybka przerwa na cyce i... Co w ogóle, wiesz, szukaj coś na dole. A.
Super.
Może ci pomóc, czy... Czekaj? Czy mogę obniżyć to?
Masz tam jakiegoś walwa, no.
Co? No close, open, ale co mam ci... Co?
No lewo, prawo, tak.
No robię to, ale...
Lewym?
A. No lewym robiłem.
Jeez, Amy. <laughs> Don't poke my eyes out.
Then keep your eyes on my face, not in the
<laughs>
Ciężki dział wyciągnięty stary. Coś tu płacze chyba. Jak kurde, stop. Somebody spent a bad part of an hour here.
Hey, Blondie, stop it!
No stop! To jest gra!
Co mnie rzuciło cholerstwo.
No nie, nie bij tego, złą rzecz bijesz, gościu. Kurwa, dostał bułę. Nie żyje.
Poor thing. When is this carnage gonna stop?
Jezu, ten dźwięk, kuźwa. To mała apteczka.
Już? Co już? Dobra, chuj.
<sighs> Much better.
Ty możesz się napić drinka.
A pick-me-up. I'm not about to say no.
Co jest ty? Krzaczek się świeci. Ty, chłopie, wziąłeś to?
Nie.
Latarkę ci sobie przełożyłem, nie? I się świeciło, jak to było jakiś święty graal czy coś, nie?
<laughs> Wow.
To było crazy troszeczkę, stop. O! Nie. No nie, no bo powiedziałem, że nie chcę dotykać przecież. Do you really want to touch this flower? No. I tak dotknął mnie. To chyba już uzależnienie, nie?
<laughs> No też.
Kocha kwiaty.
No, patrz na to, że...
I suddenly feel really tired.
O, William Klingenfeld jakiś tam.
Ej. Klingemann. Jeszcze pierwsza karta jest zdobyta. No, okej, jak są zarażeni.
Ja jeszcze...
Może musimy zdobyć tyle serum, ile postaci i nie wpierdalać tego.
<laughs>
Być może to miałoby sens.
Byłoby ciekawe.
Jakby serum, no. Serum na infekcję. Tylko dziwne jest to, że serum to jest po prostu z krwi, z serc.
It's fine. I've charged it.
Okej, wydaje mi się, że w tym pokoju na pewno musi coś być. Jakby... Damn, no, to musi być. Jaki jest powód tego istnienia tego pokoju?
Czemu nawet w tych drzwi się nie da kliknąć? Przynajmniej bym się czuł pewniej, gdyby była informacja, że są po prostu zamknięte, nie?
Release! O!
Ej, właśnie, coś było release'a, no.
Widziałeś to? To możemy odsunąć pewnie łóżko. Tylko co release chciałeś? O, do popchnięcia. Ty. Nie, czekaj, możemy...
O, ty masz, no. Miałeś.
A to trzeba wejść w bok.
M.
No, pchaj, gościu? Mi się nie chce pchać?
Chyba że masz to przesunąć w stronę ekranu, nie?
Hey, Blondie, stop it!
No nie mogę, bo nie mogę tego pójść. To jest tylko pchać mogę, ale nie mogę tego pociągnąć. O! O, okej.
<gasps> Smalki!
Mały, mały kluczyk. To jest low key, nie? Low key.
<laughs>
To jest mały kluczyk. Niski kluczyk to jest. O, okej. To jest crazy. O.
Wow, mamy stun guna.
Też. Tylko, że teraz bateria będzie... Czekaj, co?
This is Richard James. Hi, Professor. Corey, I found it. The flower's a natural drug from the poisonous Solanaceae family. It seems to have undergone a cellular mutation.
Fajnie.
And what are you waiting for, Professor? A research grant? If you want to help, meet us at the hospital. I'm already here, Corey. I'm in the lab on the ground floor. Okay, Professor. See you down there.
See you down there.
To ma sens. Czy to jest jakiś kod?
I've opened the lab. Even a blonde can use this thing.
Fajnie.
O.
Nie? O, tam w środku karta była.
No i magnetyczne gówno. Wejdziemy tam i wszystkie nasze bronie znikną, nie czy hokejowo
What the hell?
Look!
No kur...
Gówno widzę! Kobieto latająca, znikaj.
Really toxic, that one.
I hate needles.
No cóż, jesteśmy w dupie.
Wow.
Moje klucz.
Aj nie.
Jak ty jesteś w ciry tak mocno?
Nie.
Staff pass. That should make things easier.
Co zrobisz?
Nie, wydaje mi się, że coś widziałem, nieważne.
Mi się wydaje, że jesteśmy w dupie.
Wydaje, że zaraz kuźwa zużyję serum na.
No, nie. Cholera, no nie wiadomo, czy, jak teraz ty grać. Nie mogę, jest tu druga skrzynka dla mnie? Chyba nie, skrzynka.
Dobra.
Ah, damn.
Na ground floor.
No tak, to ma sens.
Did you really need to snort that junk? They can mess around all they want, but not you. I know you found things hard since Leafmore, but so have I. It's one more reason not to give up.
Ale ty zobacz.
It's been eating away at me for far too long now.
Wow. Far too long now.
Put up a fight, for Christ's sake. We're family. If I can do it, there's no reason for you to lose it. It's been 2 years, Kenny. Don't just give up.
Naprawdę, 2 lata po tym ten gościu ćpa!
You've always been the stronger one, and I just can't take it anymore.
I przez to, że ten gościu ćpa, jego, nie wiem, jego system odpornościowy nie może sobie z tymi drogami, tymi nie drogami, tylko tymi roślinkami poradzić?
Then you're going to die, little brother. Grow up and save your life, please.
Ale gówno.
Tak, i przez to też już nie umie biegać.
On dostał. No, nie tylko biegać.
Quick, get out of here!
Co ona? Spela rzuconego? Znalazł?
Move, Amy, move!
But where are you going?
Ale wszyscy biegną.
To the elevator!
Epickość.
Mogę się obrócić w co nie, ale nie, że jestem. O kurde. Okej. Okay. Tutaj musi być to, tutaj musi być może tutaj, nie, i tu czerwone. Jak to ma sens w ogóle?
Nie wiem.
It's getting closer!
But what is it?
I don't want to know!
O kurwa, nadciąga.
It's in my head!
Feel well.
It's in my head.
We have to get a move on.
Tak troszeczkę jest, nie? Tak powiem ci, że ciekawa sprawa. Nie? Już? Git?
No.
Przecież to widać trupa, wcześniej widziałem już go. No i debile są goście.
O, a ja nie.
O, Gimper. Ja nie wiem, co to jest za w ogóle pacing tej gry, nie?
Fajnie.
Come on, man.
<laughs> Nikt nie wie.
You've got to pull through.
Jesteś szmatą?
June would have wanted you to
Damn.
Wow, jesteś szmatą.
live.
Just don't talk to me that way, okay?
<laughs> Stop, nie, czekaj, czekaj, stop. Spełniamy dziś. Nie, wciąż nie mamy tego, czego nie mieliśmy. Dobra, to czekaj. Daj mi tego spiked balla, ty masz to gówno. To wtedy, a nie wiem tego gnata. Ty miałeś gnata, ty już nie pamiętam tego gnata.
Ja miałem gnata przed chwilą.
No to chuj, i tak wykorzystaliśmy czasami.
Nie. Dobra, to jest istotne i tak przed chwilą obydwoje sobie mieliśmy gnata, bo strzelałem z shotguna. Kuźwa, strugluj mnie to. Kuźwa, mylą mi się postacie przez to, że teraz się zamieniliśmy nimi.
No to czekaj, czekaj, da się wyjść stąd? Czekaj, jeszcze zobaczmy load saves. Patients room, to jest... No nie, to nie ma żadnego zapisu, więc musimy je zabić i dopiero wtedy.
Daleko.
No chyba, że ty wyjdziesz po prostu teraz i ja zmienię postać. Znowu. Tylko problem jest taki, że nasze znowu nie mamy życia w ogóle. No i już można łączyć. I bo no. To cóż.
No.
Nie no, to chyba, nie wiem, zostałem tego naprawdę.
Dobra. Wisi mi to.
Nikt go nie wierzy tak naprawdę.
<laughs> Nie potrzebujemy takich rzeczy. Jesteśmy za dobrzy na to.
Się zastanawiam, dlaczego tak dziwnie działa, że niby się łączy ekwipunek, ale się nie łączy.
No. No.
Aby rozumiem, że są jakieś kluczowe itemy, na przykład jakiś paralizator, które się zdobywa i on jest silniejszy, pewnie piła, bo musisz jednak iść, to jest segment ważny no, postaci, aby
Piła.
The electric airlock isn't working.
przejść dalej.
There must be a manual system you can use when there's a power outage.
Walnąć mu? Nie, okej, nie musisz.
It's good to be safe.
Yeah, we're safe, but we're also trapped.
Co use?
There's still static. The whole county is suffering from blackouts.
Jakie to whole county, jak to ma sens? Recharge, <laughs> chyba nie mamy co.
<laughs>
A skoro mamy tą opcję, na pewno coś... O! Znowu jest safe spot?
Here we are.
Corey!
Someone will pay for what happened to June. I promise.
Just focus on getting out of here alive, okay?
No Boże.
Wow.
Blondas do blondasa leci. Czekaj. Tego się przynajmniej ma piłę, nie? Nie ma jednak piły, co się stało?
No.
Dobra, teraz ma. Nic. Okej.
Wow.
Pyk. Jeden.
Aha!
O.
That's a nice find. It seems that teenagers have been copying some sort of crazy stunt program from TV. A lot of them have come in here with broken bones, second-degree burns, and... Ew. To have plastic cars removed from their rectums? Ah, gross, man.
Nie gadaj, o. Naprawdę? Jaka ciota, ty. Czekaj. Chodź na chwilę.
Ja cię.
Dobra. O.
Nieźle.
No dobra.
<laughs>
Może iść. No widzisz, jak dobry jestem. Co z o, ast.
Wow. Drugi kluczyk.
Ski kluczyk, loki.
Okej. Soda, super.
Toksyczna gliceryna,
O ta.
It's too
Kuźwa.
bielacz, kwas askorbinowy.
clean in here. I don't feel comfortable.
Nie jestem pewien bardzo, jak się robi narkotyki. O. Nie. A teraz nie znam. Mogę to normalnie rozwalić, tak? O, się bałem, że będę musiał kod zrobić, nie? O. O.
Flashball.
Pewnie byśmy mieli, gdybyśmy tworzyli tego, nie?
I feel better already.
Okej, czekaj, co tam jest? Nie chciałem, nie miałem tego wlewać. Dobra.
Nie szkodzi.
Nic, naprawdę? O, to jest...
A, no tak się myślisz, że Origins at the time. No chyba Origins powstały pod szkołą innej szkoły. Pod szkołą z wielkim drzewem. Człowiekiem drzewem. Dobra, no. Pisałbym to, ale nie wiem, jakoś jest safe. Dobra, nie. Nie umarli z deski.
Zawał, upadek, śmierć.
This flower is weird.
Nie pierdol.
No fucking way.
Czytają o tym 5 razy, że nie powinniście tego dotykać, no jakby. Ale jakoś nie wiem. O kurwa, nie mogę. Dobra. Chyba mam to na głowie.
Wydaje ci się.
Can't stand this filth.
Wow.
No, o! Kluczyk.
3, wracamy.
Gdzieś tam? Kupuję to?
Okej.
To jest, tak, to są te fosball, no. To pewnie wybuchowe gówno, nie?
Ale tak pewnie nigdy tej kuszy nie użyję, na tym się skończy.
No, pewnie boss będzie czy coś. Nie?
Nie, jak chcesz, to możesz tą kuszę sobie wziąć, nie?
Better you than me. Sorry, guys.
Chyba pistolet mi wystarczy. Gliceryna. Może wybuchnie.
He had his time.
No.
Shame it wasn't any longer.
Ale fajnie. On już umarł przed tym co zarazą. On umarł przed tym, jak to było popularne, nie? To jest, on nie biega za trendami, on robi trendy.
Dokładnie.
A jest tutaj coś jeszcze? Się świeci jeszcze tutaj coś. On się świeci.
Ow!
Użarł mnie. Co jest z nimi? Dead bodies. No chyba wiem, dlaczego one się respią.
Hey, what's
<laughs> O
O.
wrong?
kurde.
I didn't do anything.
<laughs> W tym problem.
What's wrong? I didn't do anything. O kurde, czekaj. Male subject.
22 lata.
O Negro, cause of death, victim bled to death after having been cut and raked by no weapon. The body contains traces of no black substance in lungs and genital area. O no, czyli. O, respiratory system. No chyba wiemy, o jaki narkotyk chodzi. This death is connected with that of the girlfriend of the victim.
Nie, gdzie tam?
Her lungs were completely clean, contralateral reproductive organ. Damn. Co to jest za ASMR?
<laughs>
Dobra, to fajnie. Teraz pytanie, czy jest tu coś...
Only minor fractures.
Nic nie widzę?
I've had worse.
O, <laughs> I had worse. Minor fractions, I had worse.
Ale powiedział.
To co?
Hey! You need to stop playing video games.
Change charakter. Myślałem, że to coś u mnie było.
Okay, calm down.
The entrance wall is our only hope. We need explosives to blow it up.
Hey! Is that how you have fun?
O kurwa, nie wiedziałem.
<laughs> Strzeliłem z kuszacza.
Nie, to chyba dobre gówno jest w takim razie.
I borrowed a battery pack from the hospital.
Kurza, czemu babę zmieniłem? To się dzieje, już nie zmieniłem. Zmieniłem z powrotem. What the fuck?
To jest... A to jest ta broń, której nie mamy.
Oh.
Wezmę tą kuszę, ty strzelasz do ściany.
Wiesz.
I modified it so it would be compatible with your equipment.
<laughs> Trzeba było przetestować, tak.
It will last longer.
No tak, więc...
Really? You can do that sort of thing?
Change charakter? No, Bimbera.
Of course, I may be a biology teacher, but I also surf the internet.
Wow, baba, co ona robi?
Oh, yeah.
Nie wiem.
Right, of course.
Szuka więcej. O kur...
Ow, why are you doing that?
<laughs> No bo czemu nie? Dobra, to chyba trzeba jej zrobić potkę na jakąś.
Blok.
Ow, you're really stupid. Ow, you need to stop playing video games.
What the fuck? Ile mam?
Co teraz?
Mam w pompie 4, dobra.
Daj mi tą kuszę. Jeszcze dwa ma? No, wygląda na przełożonym.
Tak jest.
No. Na hita poleciał, nie? Na gówno. Tak chuj.
This reinforced glass protects against dangerous substances.
Okej.
You need a code.
Stop. Jak kot. No to kur... No nie. Kluczyk. No, no klucz.
Cool. Nagle tych kluczyków się milion zrobiło.
O kur... Teczka się zrobiła, co mi się podoba.
<laughs>
Ah, that did the trick.
No wątpię. Ale ty, ładne widoki tam kurna z boku w ogóle.
Bardzo takie wielowymiarowe.
No Boże, powodzenia. To Picasso chyba.
Długie.
Otwieraj Picasso.
Hulk.
P I C C A S A kur...
Come on, little computer. Show us what you have in your memory.
I...
Jest tu w
In a lab like this,
No.
ogóle P?
I'd try a scientist's name.
No, musi być chyba, nie? Dziś, ale nie to problem.
No właśnie go kurwa nie ma.
A Boże, czekaj.
Jak się nazywa ta lokacja w ogóle?
Hey, mate, just get the information from the computer, okay?
Nie wiem.
No gaming or surfing the net.
Kurwa, koleje się na tym bordę.
Jak ty gadasz, jest git. Wiesz, że baba się Okej, o kurna ty. O chłopie jest, dobra. O kur...
Tak?
Patrzę na ten gościu, który ma 3 godziny 30 minut gameplay. On jest tam, gdzie my jesteśmy i chyba ile? Z godziny 20?
<laughs> Ja pierdzielę.
A tutaj się ten gość zamienia w tego CP. Kenny. Boże, naprawdę wystarczyło nie być ćpunem i wszystko dobrze byłoby, nie?
<laughs>
Siara, No kur... Gdzie oni są, do kur... Ja pier... O, szmata hakuje. Einstein. Ja pier... I już widzę E i N i już wiem, że to jest Einstein.
Wow, dobra, lag, lag.
Szybciej, kurwa.
Dobra, uspokój się.
Ciągasz,
Ow! Why are you doing that?
Dobra, a, chyba jest git. Tu, kurwa. Ale chodzisz tutaj.
Okay, we've got to pay for nitroglycerin.
Wybielacz 1, 6, 3, 4. Wyjdź z tego gówna. Jak wyjść z tego? O. Mój kurs.